Generalnie dzisiaj jest dzień, gdzie będziecie kontrolować mój dzień z okazji 1500 obserwujących na moim Instagramie. Więc zaczynajmy, nie przedłużajmy. Jestem generalnie w takim sobie stroju. Na razie. Idę się przebrać to, co wy chcecie. I jest 6:41, no będę lecieć na basen. Generalnie ja już się ubrałam to, co wy chcecie. Tak. Gotowa. To zwarta. Będę lecieć na basen. I zobaczymy się później. Ja już wróciłam z basenu. I jestem. I za niedługo będę miała lekcję. I zaraz dam jakieś inne rzeczy, co dalej będę miała robić. No bo jednak wy kontrolujecie dzisiaj ten dzień. I tutaj macie spaghetti, jakby na śniadanie się po prostu stwierdziłam, że nic nie będę jadła, więc mam nadzieję, że to zaliczycie. A tutaj jest, że jadłam spaghetti, znaczy po prostu zdjęcie spaghetti. I tutaj będzie dalsze ankiety teraz będą lecieć. Tutaj zaraz będzie trochę urywek z terenu, jakieś zdjęcia. Już na końcu też tam jest wstęp trochę. Tutaj jest na pędzie. Jechałam w ten teren na harnasiu. Tutaj o, wibracje mi wychodzą. Tutaj już zmontowane zdjęcie. Już na końcu w terenie. Harnaś sam ze sobą.
I tutaj jest już końcówka stępa na harnasie, ale nie, to chyba jak mu daje się tak, że już nawet nie widzę, tak jak daje jabłuszka. Teraz już końcówka.
Ja już chciałam wam jakby nagrać koniec tego wszystkiego.
Pa!
Ja już to nagrywam w dzień montażu. Przepraszam, jak mi świeci słońce. Ja już to nagrywam w dzień montażu. I może ten film nie wyszedł za ciekawie, ale mam nadzieję, że nie wyszedł też jakoś źle. Też trochę było urywek z terenu. I było fajnie, mi się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i zapraszam Was do oglądania. I następny film już będzie właśnie o koniach z tej serii. A następną sobotę będzie vlog chyba. Chyba, że mi się nie uda. Ale obiecuję Wam, że następny film będzie dużo lepszy i w ogóle będzie lepiej. Obiecuję. Z ręką na sercu. I jeszcze Was zapraszam na moje social media. Nie będę Wam nigdzie pisać, tylko Wam powiem dzisiaj. Ale w sumie tutaj gdzieś Wam napiszę. Insta Nadia Bzderek, grupa na Facebooku Nadina i Koniarze i też oczywiście bezpieczne tak źle wygląda, o Boże. Znowu mnie wyspało. A co jeszcze chciałam powiedzieć? I TikTok Nadinaigizmo i do zobaczonka. O, i jeszcze nie wiem czy, bo chyba już za tydzień będę.
Po prostu będzie w poniedziałek, środę i w soboty. Będzie film na kanale już nie 2 razy w tygodniu, tylko 3 razy w tygodniu i od poniedziałku rusza znowu seria na kanale. Jeszcze nie za długo będzie na 50 subskrybentów, po prostu special, ale zobaczymy jeszcze jak.
Już będą 3 razy nagrywać social media.
Jeszcze bardzo Wam dziękuję za ponad 40 subskrypcji.
To by było trochę inaczej.
Na Instagramie będziecie mogli mi pisać, jaki będzie special.
To by były poniedziałki, środy i raczej za tydzień będzie właśnie poniedziałki, środy i soboty.
Dziękuję bardzo, że jesteście. Bye!
Pa!
Jeszcze raz bardzo chcę Wam podziękować za 45 subskrypcji i że jesteście ze mną i w ogóle. A na 50 będzie jakiś challenge albo coś w tym stylu special. Bye!